Ty i ktoś. Pojmowanie różnic.
Załóżmy, że ktoś już ma to, czego ty chcesz, więc jest to jak najbardziej realne. Sposoby myślenia tych, których podziwiamy, są dzisiaj tylko dodatkiem. Najważniejszym punktem dzisiejszego nagrania będzie coś innego. Mianowicie miejsce, w którym są na kilku poziomach. Dzisiaj poukładamy sobie kilka klocków układanki, o których mówiłem w zeszłych nagraniach, żeby złożyły się dla ciebie w pewną część całości. Dzisiaj tematem będzie skala myślenia z perspektywy makro, czyli totalny ogół tego, co chcemy osiągnąć i jak to zrobił ktoś inny. I jak my mamy tam dotrzeć. Steve Jobs podczas jednego ze swoich wystąpień wspominał o swojej drodze do miejsca, w którym stał się tym, kim był, człowiekiem ogromnego sukcesu. Mówił o tak zwanych punktach z przeszłości, które doprowadziły go tam, gdzie chciał dotrzeć. Mówił jednak tylko o tych, które nie były mile widziane. Ale to właśnie one, paradoksalnie, wyznaczyły mu tą drogę. Z każdej porażki potrafił wydobyć pozytywną intencję. Steve mówił o przeszłości. Ja chciałbym porównać to do teraźniejszości i przyszłości. Bo będąc gotowym na negatywne punkty, jesteśmy w stanie zneutralizować strach przed porażką, która właśnie takim punktem w naszym życiu może się stać. Hmm. Jeśli jednak pomyślimy, że Steve nadawał nowego znaczenia błędom po ich nastąpieniu, my pójdziemy krok dalej i damy sobie możliwość przygotowania się do nich, zanim się pojawią. A jeśli już nawet się pojawią, to wtedy utwierdzimy się zwyczajnie w przekonaniu, że nasze nowe, pozytywne znaczenie miało sens. Jobs był jedną z tych osób, które doceniała potężna rzesza ludzi. Osiągnął naprawdę bardzo dużo. Nie wiem, jaki jest twój stosunek do niego. To jednak teraz nie jest istotne z punktu widzenia personalnego. Istotne jest, że trzeba mu oddać to, że zrobił naprawdę bardzo wiele. Zawartość jego myśli różniła się od myślenia większości ludzi. Szukał wciąż czegoś, co innym wydaje się nierealne. I robił wszystko, żeby udowodnić światu, że jednak można. Gdybyśmy porównali zawartość dwóch komputerów, człowieka sukcesu i przeciętnego zjadacza chleba, odkrylibyśmy potężne różnice w ich zawartości. Nawet jeśli obaj zakupiliby te komputery dzisiaj i zaczynali je zapełniać od samego początku, to za miesiąc różnica byłaby bardzo podobna. Historia odwiedzanych stron w internecie, zawartość plików czy jakość wysyłanych maili. W podobny sposób działa zapełnianie programami naszej głowy. Jeśli nie mamy zaprogramowanego pliku z napędzającymi przekonaniami, nie będziemy w stanie takowego uruchomić. Nie dlatego, że nie chcemy, tylko dlatego, że nie mamy pojęcia o jego istnieniu. Pomyśl o tym. Od twojego urodzenia przez pierwsze sześć lat twoje otoczenie wgrywa ci programy, które posiada i uważa za jedyne i prawdziwe. Dostajesz pewien system operacyjny, którym posługiwali się twoi rodzice i otoczenie. Obserwujesz wszystko, co się dzieje dookoła i przyjmujesz jako prawdziwe i jedyne obowiązujące na tym naszym świecie. Najciekawsze na drodze rozwojowej jest to, że w pewnej chwili zdajemy sobie sprawę, że nie jesteśmy z poziomu tożsamości osobą, którą wydaje nam się, że jesteśmy, czyli sobą. Używamy programów naszych rodziców, którzy używali programów swoich rodziców i tak dalej, i tak dalej.
Część wspólna działania takich programów polega na tym, że kopiujemy wzorce i przekonania od naszych przodków. Rozwój jednak nie polega na powtarzalności starych wzorców, tylko na ciekawości, jak działają inne. Te, o których nie mamy jeszcze pojęcia, że istnieją. Czyli rozwój w początkowej fazie polega na przeczesywaniu przeszłości i przyszłości. Kiedy odnajdujemy już to, co chcemy zmienić, co skończyć, co rozpocząć, przychodzi do nas coraz częściej coś, czego nie potrafię opisać słowami. Przychodzi wreszcie poczucie teraz. Wiem, że to może zabrzmieć górnolotnie, ale w tym kryje się to wszystko, co chciałbym Ci przekazać tutaj. W teraz nie ma już rozpamiętywania, oceniania, planowania. W takim punkcie kończy się presja, stres i strach, które tworzą swojego rodzaju mur pomiędzy tobą a rzeczywistością. Zamiast tego pojawia się pewnego rodzaju wolność, w której zapominamy o obowiązkach i czujemy się tak, jakby czas zupełnie się zatrzymał, doświadczając go w pełni i doświadczając tego, co jest dzisiaj. Dużo łatwiej nam wtedy znajdować to, co chcemy znaleźć. A w tej płycie zawarłem bardzo istotne treści, które pozwolą Ci na eksplorowanie świata kogoś, kogo uznajesz za wzór. Żyjemy i funkcjonujemy na pewnym poziomie, który wybieramy za słuszny. Bywamy w miejscach, które uznajemy za ciekawe. Kupujemy rzeczy, które są dla nas wartościowe. Wszystko to, co słuszne, ciekawe i wartościowe, jest dla ciebie czymś innym niż dla twojego sąsiada. A tym bardziej czymś innym dla kogoś, kto mieszka tysiące kilometrów od ciebie. Pomyśl o tym. Ludzie różnią się nie tylko na poziomie tożsamości, czyli tym, kim są, ale również zainteresowań, umiejętności, otoczenia, miejsc, w których bywają, przekonań, którymi się kierują i wartości, jakie uznają za najlepsze dla nich samych.